Cześć! Prawie każda osoba zaczynająca w e-commerce zastanawia się na początku, od czego zacząć. Czy prowadzić sklep ogólny, czy raczej wybrać niszowy. Postaram się tutaj w ciągu kilku minut przedstawić wady i zalety obydwu rozwiązań. Niestety nie ma jednoznacznej odpowiedzi na to pytanie. Uważam, że trzeba spróbować zarówno sklepu niszowego, jak i ogólnego i wybrać to, co nam najbardziej odpowiada. Zapraszam. Może zacznę krótko od przedstawienia tego, czym jest sklep niszowy. Mając na myśli sklep niszowy, nie myślę tutaj o sklepie dla hodowców motyli z Ameryki Południowej, bo taka grupa odbiorców będzie oczywiście bardzo mała. Mówiąc nisza, mamy na myśli wyodrębnienie z ogółu rynku jakiejś danej branży. Na przykład budując sklep z zabawkami, działamy tutaj w niszy zabawkowej. Możemy też wybrać dziedzinę dom i ogród lub artykuły beauty. To też będzie sklep niszowy. Chociaż grupy odbiorców są tutaj bardzo duże, skupiamy się na jednej wybranej branży i pod to też stworzymy sklep. Natomiast sklep ogólny, możemy w nim mieć różne kategorie i w nich zawarte produkty najróżniejsze z różnych kategorii. Jakie są zalety sklepu niszowego? Na pewno jest mniejsza konkurencja, ponieważ sklepów ogólnych jest znacznie więcej, a tutaj możemy się zdecydować na jakąś niszę. Nie mówię tutaj o zabawkach, bo to praktycznie co druga osoba chciałaby mieć sklep z zabawkami. To jest taki pomysł na start, bo myślę, że zabawki będą się sprzedawać. No przecież co innego można sprzedawać jak zabawki. Otóż jest to błędne myślenie i uwierzcie mi, że zabawki jest to taka nisza, która sprzedaje się na Święta Bożego Narodzenia, na Dzień Dziecka, natomiast cały rok to trzeba mieć naprawdę bardzo dobre te zabawki, żeby się sprzedawały całorocznie. Większa lojalność klientów? Tak, ponieważ sklep niszowy wzbudza znacznie większe zaufanie, mając na przykład sklep z artykułami dla zwierząt. Tworząc sklep z artykułami dla zwierząt, skupiamy się na jednej niszy, czyli na przykład tej zoologicznej, i klienci rozpoznają naszą markę jako tą związaną ze zwierzętami. Łatwiejsze targetowanie grupy docelowej. Tutaj mamy na myśli market, działania marketingowe. Kierujemy reklamę do osób zainteresowanych daną niszą. Jeśli mamy ten sklep zoologiczny z artykułami dla zwierząt, to wybieramy jako grupę odbiorców naszej reklamy właśnie osoby zainteresowane zwierzętami. Mogą to być psy, koty lub inne Podobne zainteresowanie. Możliwość pozycjonowania się jako ekspert w danej branży, tak? Oczywiście sklep niszowy wzbudza większe zaufanie, ponieważ yy, klient może zauważyć, że skupiamy się na przykład na tej branży zoologicznej, więc jesteśmy uważani za ekspertów. Mamy tam wyselekcjonowane produkty z danej branży. Nasza marka będzie kojarzona z artykułami dla zwierząt, a przecież o to nam chodzi. Nie chcemy mieć sklepu, w którym jest wszystko, mydło i powidło, ponieważ to na pewno wzbudza mniejsze zaufanie. Jednak jest też kilka wad tego typu sklepów. Przykładem może być ograniczona liczba potencjalnych klientów. Wybierając sklep z zabawkami, od razu pozbawiamy się dużej grupy docelowej, bo nie każdy ma dzieci, nie każdy interesuje się zabawkami, chciałby je kupować. Wybierając sklep zoologiczny, no nie każdy ma zwierzęta, lubi zwierzęta, więc też pozbawiamy się bardzo dużej grupy docelowej potencjalnych klientów. Trudniejsze skalowanie biznesu. Tak, ponieważ jesteśmy tutaj ograniczeni wielkością grupy odbiorców. No, dajmy na to, właścicieli psów i kotów jest dziesięć procent w skali kraju i tutaj tylko na tych dziesięciu procentach możemy operować. Większa zależność od specyficznej grupy odbiorców. Jeśli decydujemy się na sklep z zabawkami, to już musimy wszystkie social media, nazwę domeny, cały sklep dopasować konkretnie do tej danej niszy. Sklep ogólny. Jakie ma zalety? Szersza baza klientów, ponieważ tutaj klientem może być dosłownie każdy, każdy użytkownik internetu czy portali, na których się reklamujemy. Większe możliwości skalowania, ponieważ mamy tutaj bardzo dużą grupę odbiorców. Możliwość sprzedawania różnych kategorii produktów w jednym sklepie. Załóżmy, dzisiaj możemy reklamować bieliznę, jutro zabawki, a pojutrze jakieś artykuły zoologiczne na tym samym jednym sklepie. Elastyczność w dostosowaniu asortymentu do trendów. Dajmy na to, że dzisiaj popularny jest samozamykacz do drzwi, hit z TikToka, więc dodajmy ten produkt na sklep, puszczamy reklamy, natomiast jutro klapki rekinki, chcemy reklamować klapki rekinki, więc nie ma sprawy, wrzucamy to na nasz sklep i reklamujemy. Cały czas korzystamy z tej samej domeny, z tej samej strony głównej, z tego samego sklepu. Jakie są wady tego typu sklepu? Na pewno większa konkurencja, znacznie więcej jest sklepów ogólnych niż niszowych. Wybrać można sobie niszę jakąś mało popularną i może się okazać, że jesteśmy jedyni na polskim rynku z danego typu asortymentem. Trudniejsza lojalność klientów. No, jeśli uda nam się trafić jakiś hitowy produkt, to raczej klienci nie zapamiętają naszej marki i nie będą wracali po tego typu produkty, ponieważ mamy tak szeroki asortyment, że mogą nie być zainteresowani czymś innym z naszego sklepu.
Trudność w budowaniu eksperckiego wizerunku. No jeśli mamy na sklepie różnej maści produkty niepowiązane ze sobą, dajmy na to nożyczki, noże, bieliznę i zabawki, to nie sposób zbudować tutaj jakiejś, jakiegoś wizerunku eksperta. Na sklepie ogólnym warto też mieć bardzo bogaty asortyment. Z każdej kategorii wiele produktów, no bo jeśli będziemy mieli na przykład artykuły dla zwierząt, kategorię zwierzęta, tam będzie jedna miska dla psów, natomiast w kategorii zabawki będzie dziesięć tysięcy produktów, będą same zabawki, no to raczej ktoś jak będzie chciał kupić coś logicznego, wejdzie do tej kategorii, to uzna ten sklep za sklep z zabawkami i nie będzie chciał kupić żadnego produktu. Na początek domyślam się, że trudno może być wybrać niszę, w której chcielibyśmy działać, jednak ja polecam się na jakąś zdecydować. No jeśli nie będziecie potrafili wybrać, to zrobić ten sklep ogólny, ale po trafieniu już pierwszego produktu warto zbudować sklep niszowy, ponieważ takie sklepy wzbudzają większe zaufanie i działają po prostu lepiej. Warto mieć kilka takich sklepów. No jeśli chcecie mieć tylko jeden sklep, sprawdzić po prostu jak to działa, jak najbardziej można stworzyć sklep ogólny i na nim próbować. Na sklepie ogólnym znacznie trudniej jest sprzedawać jakieś specjalistyczne przedmioty, raczej będą to ogólnie dostępne produkty, natomiast budując sklep niszowy, na przykład z drukarkami trzy D, można tam sprzedawać również filament, akcesoria i wszystko, co z drukarkami trzy D związane. No, w taki sklep ma wizerunek sklepu eksperckiego i dana grupa docelowa na pewno będzie lepiej zaspokojona w takim sklepie. Łatwiej jest zbudować wizerunek naszej marki i być kojarzonym z danego typu asortymentem. Na początek, jeśli nie potraficie zdecydować się na daną branżę, polecam utworzyć sklep ogólny, jednak po znalezieniu pierwszego produktu, który się będzie dobrze sprzedawał, warto zbudować sklep niszowy dedykowany dla tej kategorii produktów lub dla tego jednego produktu zrobić sklep jednoproduktowy. Pozdrawiam i zapraszam na kolejne filmy.